My mamy bardzo fajną branżę, tak? Wszyscy przychodzimy do pracy, się cieszymy, co tutaj znowu wymyślimy. To, to nam daje dużo frajdy i jakby jesteśmy fanami tego. A przyznam szczerze, że ja osobiście coraz więcej jakby uczę się i poznaję zagadnienia jakby grzybów i roślin, to jakby też powoli staję się fanem i kolejnym mykofilem, <laughs> czyli fanatykiem, jeśli chodzi o, o grzyby, no bo to jest niesamowite.
Środowe popołudnie i minęła godzina trzynasta trzydzieści. To tym razem zapraszam na ostatni już z całego cyklu wywiadów z Piotrem Lądem, prezes zarządu i założyciel firmy Biofusion, producent substancji aktywnych pozyskanych z grzybów witalnych i roślin. Adaptogeny były naszym przewodnim tematem przez ostatnie tygodnie w poniedziałki i środowe popołudnie o trzynastej trzydzieści. Witam Piotrze, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć wszystkim.
Piotrze, tak wiele mówiliśmy o adaptogenach, także wymienialiśmy markę Biofusion. Może o samej firmie tym razem na początek. Co was wyróżnia?
To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że konstruując jakby koncept tej, tej, tej firmy, zależało mi na tym, żeby w pewnego rodzaju wbić się w niszę, a z drugiej strony jakby postawić na aspekty, które dość mocno nas odróżnią od konkurencji i to są dwa aspekty. Pierwszy aspekt to jest taki, że mamy własną produkcję i laboratorium, w którym opracowujemy nowe substancje, preparaty. Ja tutaj dość mocno współpracuję z, z całym, można powiedzieć, jakby takim ciałem naukowo-doradczym, z Wydziałem Farmacji na Uniwersytecie Gdańskim, ale też i z Wydziałem Medycznym w Krakowie, gdzie opracowujemy jakby związki i substancje aktywne na bazie adaptogenów, które następnie możemy jakby wykorzystywać dość szeroko zarówno i w spożywce, w suplementach, w tak zwanych superfoodsach wszechobecnych, jak i w kosmetologii, no i produktach dla zwierząt. Natomiast drugi dość istotny obszar to jest taki, że teraz, który też wyróżnia nas na tle konkurencji, to, że prowadzimy projekt badawczy, który ma opracować jakby substancję aktywną, którą następnie zamkniemy w pastylce, która ma poprawić umiejętności kognitywne i walczyć z mgłą covidową. To jest jakby innowacja na skalę europejską, no i też jakby na bazie oczywiście adaptogenów, grzybów i roślin.
Inwestorzy, właśnie, adaptogeny, a inwestycje.
No tak, ważnym elementem oczywiście tego wszystkiego jest kapitał. My w tej chwili jakby przygotowujemy się do wejścia na NewConnect i już, już stajemy się spółką publiczną. Spółka publiczna no, ma takie cechy, że tak naprawdę każdy, kto w jakiś sposób jest zainteresowany zainwestowaniem w naszą firmę, no ma taką możliwość, oczywiście w określonych warunkach i parametrach, które wcześniej są oficjalnie publikowane. Tak też właśnie w tym momencie pozyskujemy jakby kapitał, który pozwoli uruchomić nową linię produkcyjną, nowe procesy badawczo-rozwojowe. No i tak naprawdę to wszystko doprowadza do tego, że powoli będziemy się stawać niekwestionowanym liderem, jeśli chodzi o rynek europejski w zakresie tych substancji, dlatego że to jeszcze jest świeży rynek. A wartym wspomnienia jest fakt, że no, potencjał tego rynku jest przeogromny, przeogromny, bo jeśli mówimy o samej Europie, to jest lekko ponad siedemset miliardów dolarów, który no, ma potencjał tego rynku, czyli mówimy o ekstraktach roślinnych, ekstraktach adaptogenów, które możemy wykorzystać szeroko w przemyśle.
Powiedz mi, Piotrze, jak wygląda zastosowanie adaptogenów w takim bezpośrednim wydaniu, nie kosmetycznym, nie jako dodatku przez Polaków, bo chyba świadomość jest jeszcze niska.
Jeśli chodzi o Europejczyków, tak, ale na przykład wszystkie kraje wschodnie, one już od wielu, wielu lat, jak nawet nie wieków, regularnie korzystają w swojej diecie codziennej właśnie z ekstraktów, z grzybów, z roślin. Dzięki temu unikają chorób cywilizacyjnych, dbają o kondycję organizmu, mają większą odporność na choroby i wirusy. Dzięki temu przede wszystkim poprawiają swoją wydajność. W biznesie jest coraz więcej adaptogenów. To jest jakby mój konik osobisty, tak? Czyli robić preparaty, które poprawiają przedsiębiorcom, ludziom w działaniu zawodowym, podnieść swoją wydajność, koncentrację, zapamiętywanie, no i przede wszystkim umiejętność rozwiązywania problemów. I to jest motorem napędowym do tego wszystkiego, a poza tym, no wiecie, no, my mamy bardzo fajną branżę, tak? Wszyscy przychodzimy do pracy, się cieszymy, co tutaj znowu wymyślimy. To, to nam daje dużo frajdy i jakby jesteśmy fanami tego. A przyznam szczerze, że ja osobiście coraz więcej jakby uczę się i poznaję zagadnienia jakby grzybów i roślin, to jakby też powoli staję się fanem, kolejnym mykofilem, <laughs> czyli fanatykiem, jeśli chodzi o o grzyby, no bo to jest niesamowite, tak, że jak koncepcja, że pochodzimy od grzyba, to, że cała ewolucja była oparta na grzybach, to, że w tej chwili, no fakt też jest taki, że, że grzyby są z nami od pierwszego dnia po narodzinach do śmierci, to, że potem mają możliwość redukcji ropy naftowej, nawet z ropy naftowej czterystutonowej zrobić oazę tętniącą życiem, tak, gdzie przy, przylatują ptaki, rośliny rosną, z brei, która śmierdzi, cuchnie, jest toksyczna w pewnym sensie. Więc to jest niesamowite, co wszystko można jakby uzyskać w postaci takich organizmów jak grzyby, które są notabene jeszcze nieznane dla nas jako dla ludzkości.
O adaptogenach przez ostatnie tygodnie, tak fascynujących, tak cudownych. Cudownych na tyle, że mogą nam pomóc w funkcjonowaniu, podnoszą naszą odporność, wydajność, wspierają przy takich prozaicznych samopoczuciach jak przeziębienia, ale także potrafią pomóc w zupełnie poważnych sprawach, takich jak depresja, takich jak przemęczenie, takich jak groźne choroby, często śmiertelne choroby cywilizacyjne. Opowiadał Piotr Ląd, prezes zarządu i założyciel firmy Biofusion, producenta substancji aktywnych pozyskanych z grzybów witalnych i roślinnych, czyli adaptogenów. Piotrze, i po raz ostatni zaproszenie do kontaktu z tobą na twoje podwoje internetowe.
Tak, słuchajcie, no zapraszam przede wszystkim do pisania prywatnych wiadomości na Facebooku. Ja z chęcią odpowiem na wszystkie, bo uważam, że warto propagować wiedzę na temat tych substancji. Zapraszam też na naszą stronę internetową biofusion kropka i o. Tam będziemy regularnie publikować wszystkie nasze odkrycia i pomysły na nowe produkty, a naprawdę ich, naprawdę ich bardzo, bardzo dużo. I też oczywiście nasze kanały social media, czyli Facebook, Instagram, Biofusion S A. Jak znajdziecie nas tam, też się no, chwalimy tym, co teraz robimy, jak robimy.
Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.